No cześć kochani, witajcie w Misiu. Napijemy się kawki chyba najpierw, co nie? Bo słuchajcie, u mnie nie dość, że jest wcześnie bardzo, to jeszcze za oknem jest huragan taki, że w ogóle, ja w ogóle nie wiem, co się dzieje, słuchajcie, jakiś sztorm. Tak wieje, leje do tego, ciemno jest, że naprawdę, żeby nie to, że mam lampy, to byście mnie nie widzieli. No. Kochani, słuchajcie tu. Mam taki temacik na dzisiaj. Wyobraźcie sobie dzidzię najpierw. Zanim zaczniemy temacik, to wyobraźcie sobie dzidzię. No małą dzidzię, strasznie tycią, yy, ale już urodzoną. Słuchajcie, i co ta dzidzia robi? Aha, miśki, czego ona nie robi, ta dzidzia? No ona się tam najpierw sobie leży i ma wszystko gdzieś, potem się gdzieś tam przewraca na boczek, potem gdzieś tam zaczyna siadać, yy, gdzieś tam zaczyna pełzać, raczkować, no i potem zaczyna chodzić. I teraz wyobraźmy sobie, że ta dzidzia w pewnym momencie, jak gdzieś tam zaczyna pomiędzy, powiedzmy, siadaniem a pełzaniem czy raczkowaniem, ta dzidzia nagle mówi: pieprze, nie uda mi się. No, wiemy, nie mówi ta dzidzia, ale jakby tak pomyślała, o. Jakby miała taką myśl w głowie, kurde, nie uda mi się, nie, ani się nie zabieram za chodzenie, przecież to mi w ogóle w życiu nie wyjdzie, przecież to jest niemożliwe. Jak to w ogóle stać na dwóch nogach? Miśki, no dzidzia mądra jest i wie, że wszystko jej wyjdzie. Czy to tam raczkowanie, czy chodzenie i tak dalej. No a my, dorośli, to co? Chcemy się za coś zabrać, chcemy coś zrobić i co my mamy? No my mamy całą gamę negatywnych myśli. To mi nie wyjdzie, to się nigdy nie uda, to, to nie, to, to w moich stronach to takich rzeczy ludzie nie robią. A w mojej rodzinie to nigdy takiego czegoś nie było. A mi to zawsze wszystko nie wychodzi. No tego typu różne myśli. I słuchajcie, chciałabym wam dzisiaj powiedzieć, że negatywne myśli nie należą do was. Co byście nie chcieli sobie tam myśleć o negatywnych myślach, nie są wasze i tyle. Na cholerę je trzymać w głowie. Już mówię, o co mi chodzi. Dzidzia, wracamy do dzidzi, nie ma takich negatywnych myśli na temat na przykład raczkowania, czy tam jakichś innych ciekawych rzeczy, jak eksploruje sobie świat. No nie ma. Mało tego, nikt z otoczenia dzidzi nie idzie do niej i nie mówi, a co ty się tu w ogóle podnosisz, przecież ty i tak nie będziesz mogła czy mógł chodzić. Oczywiście mówimy o zdrowych dzidziach, kochani. Tutaj zaznaczam.
Nikt, żadna matka, żaden ojciec, żadna babcia czy dziadek, nikt nie mówi dzidzi, co ty się tu zabierasz za chodzenie, przecież zaraz się przewrócisz. Tylko się zachęca dzidzie. Wiecie, o co chodzi? Jeszcze się zabawkę odsuwa trochę, żeby dzidzia miała motywację, żeby iść po tą zabawkę, żeby gdzieś tam dopełzać, czy przyjść, czy cokolwiek. Więc zachęca się dzidzie, bo każdy wie, że ta dzidzia się ma rozwijać, bo to jest naturalne. No ale co się dzieje później? No już dzidzia chodzi, mówi i w ogóle. No to tam wcześniej się oczywiście zaczyna ten cały proces. Ale te myśli negatywne u dzidzi się pojawiają troszkę później. Na początku jeszcze dzidzia wszystko potrafi i wszystko da radę zrobić. Natomiast, kochani, w pewnym momencie zaczyna się przekazywanie dziecku negatywnych myśli. Czy to matka, czy to ojciec, babcia, dziadek, nauczyciel, nauczycielka, nieważne, ale osoby, zazwyczaj to jest więcej osób, a może być jedna osoba, oczywiście, że tak, ale osoby ważne dla tego dziecka, osoby, które są albo bardzo, bardzo bliskie i jest emocjonalna więź, albo jakieś tam autorytety dla dziecka, na przykład w szkole, te osoby zaczynają dziecku pewne rzeczy do głowy wkładać. No to się zaczyna oczywiście gadanie na temat tego, co dziecko może, czego nie może, co się mu, jej uda, a co się nie uda, albo wręcz ogólnie w naszej rodzinie to nigdy to nie było możliwe. Albo w naszej rodzinie nie ma takich talentów. Nie, w zasadzie różne rzeczy ludzie opowiadają swoim dzieciom. Ja już nie, nie będę wymyślać, bo ja myślę, że wy jesteście w stanie sami sobie to w głowie wymyślić. Pomijam teraz aspekt, który jest ważny, ale akurat nie o tym filmik robię, tego, czy dziecko ma miłość i czy ma jakieś tam, powiedzmy, wsparcie i tak dalej. Tak ja, ja pomijam to, bo to ja w tym momencie chcę powiedzieć tylko i wyłącznie o negatywnych myślach, bo może być tak, że rodzice naprawdę kochają dziecko, ale ponieważ sami mają tak dużo negatywizmu w sobie, które z kolei mają przeniesione z poprzednich pokoleń, no to po prostu przekazują ten negatywizm dziecku. To nawet nie musi być tak, absolutnie, że dziecko ma wmawiane, że czegoś nie da rady. Równie dobrze może być tak, że matka lub ojciec o sobie mówi coś negatywnego. Czyli na przykład dziecku mówi same wspaniałe, cudowne rzeczy, jaka ty, czy jaki ty jesteś wspaniały i tak dalej, ale dziecko słyszy, że matka mówi, ja nie dam rady, ja coś tam nie mogę, czy ja się do tego czy tamtego nie nadaję. I dziecko obserwuje najważniejszą osobę w swoim życiu, która nie da rady, która nie może, która nie ma wystarczająco dużo siły, motywacji, talentu, pieniędzy, różnych rzeczy. I my, ludzie, od dziecka słyszymy różnego rodzaju takie właśnie prawdy od naszych rodziców, dziadków, rodziny, społeczeństwa, nauczycieli i tak dalej, i tak dalej.
No a potem jesteśmy nastolatkiem, potem jesteśmy dorośli i potem już sobie sami tworzymy swoje, swój ciąg dalszy. Fakt. Jako dorosła osoba, której na przykład coś się nie udaje, dajmy na to, nie mamy pieniędzy i obserwujemy z dnia na dzień, że nie mamy pieniędzy, my rzeczywiście sami tworzymy tę, tą myśl nie mam pieniędzy. Ale ta myśl jest wtórna do tego, co nam włożono do głowy, jak byliśmy dzieckiem. Najpierw było to, co nam włożono do głowy kiedyś, później my zaczęliśmy żyć życie na przykład bez sukcesów, nie mówię w ogóle bez sukcesów, ale na przykład bez jakiegoś jednego konkretnego sukcesu, na przykład w miłości, bo wszyscy faceci są tacy jak twój ojciec, albo wszystkie kobiety są takie jak twoja matka, czy coś takiego. Więc żyjemy potem życie z jakimś brakiem i ten brak to dla nas jest wiadomość, że tak wygląda nasze życie. To jest pewien fakt. My obserwujemy swoje życie i mówimy, no przecież ja nie mam pieniędzy. No przecież ja nie mogę poznać fajnego faceta czy fajnej kobiety. No ale przecież ja nigdy nie zrobię tego czy tamtego, nigdy tego nie osiągnę. Czyli jeżeli byśmy się przyjrzeli naszym myślom dzisiaj, ile byście nie mieli lat, miśki trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, nieważne, jesteśmy wszyscy dorośli. Ile byście nie mieli lat, przyjrzyjcie się własnym myślom. To ja wam mówię dzisiaj. Ja mówię oczywiście o myślach negatywnych, no to te pozytywne miejcie, no jak najbardziej, ale negatywne. To ja wam dzisiaj mówię, że te myśli nie są wasze. To są myśli, które albo w stu procentach należą do mamy, taty, społeczeństwa, narodu nawet, do jakiejś grupy ludzi. I ta myśl została wam włożona do głowy, więc nie wymyśliliście tego sami. Bo jako dzieciątko, jak mieliście niepowodzenia, żeście gdzieś tam na paszczę lecieli, jak żeście próbowali chodzić, toście się podnosili i żeście szli dalej. Dlatego to nie jest wasz wymysł, żeby te myśli mieć. Więc albo te myśli są w stu procentach nie wasze, albo jeżeli są wasze, to są wtórne do tego, co wam powiedziano kiedyś, jak byliście dzieckiem. Czyli są reakcją na sytuację, która zaistniała jako wynik waszego, no, nauczania, powiedzmy. No bo dziecko się uczy, prawda, w dzieciństwie i później. Więc jako efekt tego nauczania.
No dobra, no to skoro tak jest, że te myśli nie są nasze, a nawet jak są troszkę nasze, to i tak dalej nie są nasze, bo są jakimś tam produktem wtórnym tego dziabdziajstwa z dzieciństwa, no to miśki, no to się zastanówmy teraz. Bo ja wam mówiłam wiele razy, były misie, były, na temat przyciągania, na temat kre- kreowania ym, swojego życia. No to się teraz zastanówmy, skoro my wiemy, no bo wiemy, że nasze negatywne myśli tworzą naszą przyszłość. Czyli ja dzisiaj myślę, nie mam, to ja jutro nie będę mieć. To, to, to się nie zmieni. To nie jest tak, że ja nagle, ja czekam, będę mieć, to pomyślę, że mam. Nie, no nie. To, to działa dokładnie odwrotnie. I to jest niestety trudne jak cholera. Ale tak jest. Dlatego, że my przyciągamy to, co jest wibracyjnie zgodne z nami dzisiaj. To nie jest tak, że my będąc w poczuciu braku, nie mam, nie dam rady, tego nie zrobię, tamtego nie osiągnę, że my dzisiaj przyciągniemy sobie nagle nie wiadomo co. Nie no, my prawdopodobnie, ja nie mówię tu o wyjątkach, które na pewno zaraz w komentarzach mi pokażecie, że są, no bo zawsze są jakieś wyjątki, ale prawdopodobnie mówię o większości ludzi, jeżeli my myślimy negatywnie o swoim życiu, o, o sobie samych, o tym, co możemy, a czego nie możemy, w cudzysłowie to mówię specjalnie, to prawdopodobnie jutro, pojutrze i za tydzień czy za rok my dalej będziemy mieć skutki tego właśnie myślenia. Fakt, możemy nadrabiać ciężką pracą, żeby mieć więcej. Ale to też nie o to chodzi, żebyśmy się zacharowali, bo oczywiście, że tak, że jest wiele, wiele ludzi, którzy mają w głowie włożoną myśl, jak nie będziesz ciężko harować, to nie będziesz mieć pieniędzy. Ci ludzie potrafią mieć dużo pieniędzy, ale kosztem no, wszystkiego w ich życiu. Rodziny, czasu, zdrowia. Są też ludzie, którzy uważają, że wszystko muszą dostać. To znaczy myślą, że nie będą potrafili funkcjonować sami na własną rękę, tylko ich życie materialne, to, że mają dach nad głową, to, że mają jedzenie, to jest zawsze zależne od tego, że ktoś im da. No, mąż, żona, rodzice, socjal, no co by to nie było, nieważne. Ale również są ludzie, którzy takie coś mają włożone do głowy, że ty, ja muszę dostać, jak nie dostanę od kogoś lub gdzieś z jakiegoś urzędu, no to, to ja nie dam rady, no bo co ja sama czy sam zrobię tutaj. Także to są różnego rodzaju myśli, ja tak się trochę skupiłam na materializmie, w sensie na pieniądzach, ale oczywiście, że to się też odnosi do miłości, no to miśki to, to sami, sami wiecie, no głównie kobiety, ale chłopaki na pewno też. Ale ym, wiecie doskonale, że to, co nam mówiono, jak byliśmy dziećmi, wszyscy mężczyźni to coś tam, albo kobiety to coś tam, no to gdzieś tam w głowie cały czas jest. No, można w to wierzyć, nie wierzyć, ale to gdzieś tam w głowie siedzi. No i potem oczywiście widzimy to na co dzień Patrząc na partnera, albo patrząc na brak partnera, albo patrząc na ludzi, których przyciągamy do swojego życia. Czyli można by powiedzieć, że to, jak wygląda nasze życie, pod warunkiem, ja mówię oczywiście o ograniczeniach, ja nie mówię teraz o, do ludzi, którzy mają super świetne życie w stu procentach, no bo no tutaj no może nie ma żadnych ograniczeń, nie? Ale to, że nasze życie jest ograniczone w tym czy w tamtym aspekcie, gdzieś tam, czy to w miłości, czy to w pieniądzach, czy sukces, czy co by to nie było, to jest wynikiem tego, że jak byliśmy dzieckiem, to założono nam kajdany i my tych kajdan nadal nie zdjęliśmy. My je cały czas niesiemy. Cały czas mamy te jakieś łańcuchy, klatkę i nie wiadomo co. Wiecie, o co chodzi? Klatka myślowa, nie? Ale teraz jeżeli sobie uświadomimy, że to nie jest nasze i że to nie jest w ogóle nam potrzebne do niczego, żebyśmy tego typu myśli nadal mieli w głowie, no to należałoby się zastanowić, czy my chcemy tym myślom pozwolić dyrygować naszym życiem. Czy my nie chcielibyśmy wymyślić sobie w głowie takie życie, jakie chcemy mieć? No chcielibyśmy. Chcielibyśmy przyciągać to, co chcemy przyciągać, a nie to negatywne wszystko, co gdzieś tam w głowie, z tyłu głowy siedzi. Misie o przyciąganiu były. Wy doskonale wiecie, że to nie chodzi tylko o zmianę myśli, tylko chodzi również o to, żeby czuć to, czego się pragnie, żeby czuć, że się to już ma, bo te emocje są bardzo istotne. Także ja tutaj podlinkuję na końcu tego filmiku, takiego tam jakiegoś jednego czy dwa misie, no zobaczę, bo nie pamiętam, ile ich zrobiłam, chyba, chyba dwa, ale dobra, no wrzucę linki. Natomiast kochani, to jest dosyć istotne, żebyśmy mieli świadomość, to czasami nawet wystarczy ta świadomość i już można coś w życiu zmienić. Żebyśmy mieli świadomość, że nasze negatywne myśli nie należą do nas. Mało tego, ja Wam powiem jeszcze z innej, z innej perspektywy, troszkę bardziej może energetycznie, ezoterycznie. Jeżeli na przykład mamy jakąś myśl, która była Wam włożona do głowy, jak byliście dzieckiem, no prawdopodobnie przez osobę, której również włożono do głowy tą myśl, jak oni byli dzieckiem i tak dalej, i tak dalej. Czy to się tak wlecze przez pokolenia nieraz? To kochani, wyobraźcie sobie, że ta myśl to jest taki energetyczny pasożyt. To nie jest coś ani wartościowego, ani prawdziwego. Dlatego, że prawda jest taka, że my mamy moc, my mamy możliwości, my mamy połączenie z wszechświatem, my mamy siłę przyciągania. Każdy człowiek ma dostęp do mocy źródła i każdy człowiek na co dzień kreuje swoje życie.
My nie wiemy, że kreujemy swoje życie tylko dlatego, że jeżeli nasze życie, czy jakiś aspekt naszego życia jest negatywny, to my patrzymy na to negatywne i myślimy, nie, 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 no dlaczego ja miałabym to wykreować? Ja chcę, żeby było dobrze, a jest beznadziejnie. No więc ja nie kreuję swojego życia. No, no nie, no kreujemy to, co jest negatywne w naszym życiu. My to przyciągnęliśmy i dlatego jest źle w naszym życiu. Pytanie, dlaczego my to przyciągnęliśmy? No więc wyobraźmy sobie, że te nasze myśli, które kreują to nasze gorsze życie, ta, tą gorszą część naszego życia, to, to czego nie chcemy, wyobraźmy sobie, że to są takie jakieś energetyczne larwy, kulki, pasożyty. Możecie sobie wyobrazić jak chcecie. Najlepiej byłoby sobie to pewnie wyobrazić jako coś komicznego, żeby się tego nie bać. Bo jak sobie wyobrazicie jak jakieś takie jakieś dziwne węże czy coś takiego, się będziecie bać i będziecie myśleli, że wam to coś może zrobić, a to nie o to chodzi. Także wyobraźcie sobie w głowie, że to jest jakieś w ogóle komiczne. I macie taką, taką, jak to się nazywa, nie pałkę, tylko kij, o, kij bez, baseballowy i te myśli gdzieś tam przychodzą, a wy tylko tak w prawo, w lewo, wiecie, tak odbijacie to tak jak taką piłeczkę. Kochani, to są pewne już w pewnym momencie te myśli, to są pewne konstrukty energetyczne, które się już później przyczepiają do nas. Ale my to wszystko możemy zrzucić. Oczywiście, że takie rzeczy jak medytacja, uspokajanie i wręcz wyciszanie swojego myślenia to są genialne rzeczy do robienia, żeby tych myśli po pierwsze się pozbyć, ale żeby ich nie myśleć przede wszystkim. Ale my musimy również uświadomić sobie, że te myśli nie polegają na prawdzie. To nie jest najwyższa prawda, że ja nie mogę tego mieć czy zrobić. Oczywiście, kochani, my musimy w tym kreowaniu naszego życia zachować odrobinę realizmu. No, my możemy mówić, że mogę wszystko, ale jeżeli pięćdziesięcioletnia kobieta mówi, mogę zostać Miss Polonia wśród innych osiemnastek, no to, no to, no to chyba, chyba nie. No, no, albo jak ja bym powiedziała, że ja pójdę gdzieś tam na olimpiadę i zdobędę złoty medal, w czymkolwiek, no nieważne <laughs> nawet w czym, bo w czymkolwiek, co by to nie było. No to no umówmy się, miśki, no to bez przesady. No są pewne rzeczy, które no to byłoby komiczne, jakbyśmy się za to zabrali. Na przykład mając pewien wiek albo nie mając pewnych umiejętności lub talentu, no bo ja już tam no pomijam, że teraz jest taka moda na kreowanie różnych beztalenciów, ale to, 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 to tam powiedzmy pomijam. Natomiast kochani, my naprawdę bardzo, bardzo wiele możemy sobie wykreować. Ale my oprócz tego wszystkiego innego, co mówiłam a propos przyciągania i kreowania, co mówię, podlinkuję, to my musimy taką jedną rzecz sobie włożyć do głowy, że te myśli to nie jest część nas. To nie jest żadna prawda. To jest produkt. To jest produkt naszego mózgu, czyli biologii, tak to można nazwać. Ale ten produkt naszego mózgu z kolei jest produktem Czegoś, co nam powiedziano kiedyś tam, kiedyś tam. Ja oczywiście nie zwalam winy na rodziców, czy na dziadków, czy na nauczycieli, bo to nie o to chodzi. Oni też zostali czegoś nauczeni. Oni tak, tak mówią, czy tak uczą, dlatego że oni tak byli uczeni i nie potrafią inaczej. Także zostawmy ich w spokoju. Powiedzieli nam to, co na tamten moment myśleli, że jest prawdą. Być może nadal tak myślą, być może zmienili zdanie, nieważne. Ale wtedy oni powiedzieli jakąś ichszejszą prawdę. Oni w to te, wtedy wierzyli. Prawdą to nie było, bo było to coś negatywnego, co my nosimy w sobie do tej pory na przykład. Ale my dzisiaj musimy zobaczyć prawdę, a prawda jest taka, że nasze negatywne myśli nie polegają na prawdzie. No to po prostu jest krótka prawda. To jest taka krótka piłka. Nasze negatywne myśli nie polegają na prawdzie. Nie, my nie jesteśmy ograniczani, kochani. My mamy bardzo duży dostęp do mocy, do miłości bezwarunkowej. Mamy przewodników. Ja już pomijam, że my mamy też ludzi wokół siebie, ale gdyby ktoś chciał stanąć tutaj przede mną i powiedzieć, ja nie mam nikogo, kto by mnie wspierał, no więc mówię, mamy przewodników duchowych, mamy aniołów, mamy źródło, które obdarza nas swoją energią, jeżeli tylko my pozwalamy się na to otworzyć. I dlatego my nie jesteśmy ograniczani. Mamy jakiś plan duszy, owszem. Mamy jakieś naleciałości karmiczne, coś, co musimy przerobić, owszem, ale to jest plan naszej duszy. To nie jest ograniczenie. Jakby na to nie patrzeć. Ja nie wierzę, że to jest ograniczenie. Pewne rzeczy po prostu warto przerobić, po to, żeby się czegoś nauczyć. To jest tak, jakbyśmy powiedzieli, że ktoś w szkole jest ograniczany, bo się mu oceny wystawia, bo się sprawdza jego wiedzę i się mu oceny wystawia, ale ograniczenie. No to, no to pewnie, no to chodźmy do szkoły dzień w dzień i udawajmy, że się uczymy, a potem wyjdźmy do świata i zobaczymy, co będziemy wiedzieć. No. Nie, żebym tutaj gloryfikowała system edukacyjny czy wystawianie ocen. Nie, nie, żeby tutaj nie było zaraz czepialstwa w komentarzach. Miśki, ja to powiedziałam jako przykład po prostu. Kochani, tyle. Świadomość, że nasze negatywne myśli to nie jest prawda. I świadomość, że te negatywne myśli nie należą do nas, tylko są pewną energią, wyprodukowaną, owszem, ale ta energia później sobie tak po prostu gdzieś tam lata, płynie, gdzieś tam się przyczepia do nas, siedzi, nie chce zejść, ale to jest jakaś tam energia. Dlatego pozwolić czemuś takiemu kształtować nasze życie? Miśki, weźcie przestańcie. W ogóle nie. No, a teraz lecimy na misia o przyciąganiu, jeżeli ktoś jeszcze nie ogląda. Ja tu zaraz linka wrzucę. Dopijamy kawkę, misiaczki.
No kochani, no to do dzieła, nie dajemy się negatywnym myślom. Mamy fajny weekendzik przed nami teraz, także bawcie się dobrze. Ja mam huragan, ale może minie do weekendu. Na razie Was pozdrawiam, buziaczki, pozdrowionka. No i pa pa!